Kolejna część dotycząca wykonania selekcji, ale tym razem wrócimy do całkiem prostej formy. Mam tutaj zdjęcie takiego psiego szczęścia, które sobie leży, nie wiem, na poduszce, na kocu, prawda, patrzy na nas. A chciałbym szybciutko tak zmienić mu troszeczkę kolor oczu. Prawda? I tutaj bardzo prosta metoda, którą często możemy wykorzystywać do różnych rzeczy, a mianowicie użycia szybkiej maski, prawda? No, nazwa maska, prawda? A mówimy o selekcji. Jest to swego rodzaju jakby element łączący obie te rzeczy. I jest to tak, uruchomienie, gdzie go jest, gdzie ono jest? Select, Edit Selection as Layer, prawda? I nasza warstwa tutaj, ja może od razu zmienię też Rasterize Image i jeszcze raz Select. I moje zdjęcie tego psiaka tutaj zostało jakby przykryte na warstwie, nie widać tego, prawda? Tylko tutaj na obszarze roboczym. Takim czerwonym jakby tłem. I jest uruchomiony ten przycisk właśnie Toggle Quick Mask, skrót Q, jeżeli ktoś chciałby używać. Mamy też opcje związane z użyciem tej szybkiej maski. Jako overlay to właśnie teraz, tak? Jako black, teraz, jako white i transparent, prawda? Czyli mam przezroczystość. Wrócimy może do black i tu właśnie jest ta część wspólna tej szybkiej maski, tej szybkiej edycji, selekcji z maską ogólnie, tak? Czyli biały kolor, jeżeli go użyję, wybiorę pędzel, zrobię go dużym na początek, tak żeby wam tylko po prostu pokazać, zademonstrować. Biały kolor, kliknę, no jest czarny, muszę oczywiście biały ustawić jako pierwszoplanowy. Proszę bardzo, już na podglądzie widać, kliknę raz i mam odsłonięte, prawda? Część jakby tego tła zniknęło. Natomiast jeżeli wybiorę czarny kolor, może tak w połowie, o, kliknę, to zasłaniamy to z powrotem. Czyli to jest konkretna opcja działania masek. O nich będę mówił oczywiście jeszcze. A tutaj ma to zastosowanie do tego, aby wykonać selekcję. Wycofam operację. Wrócimy do takiego widoku, gdzie będzie to jako nakładka overlay, czyli ten niebieski element. Zbliżę widok. Będziemy odsłaniać, czyli biały kolor. O, już widać, prawda? Już na podglądzie widać. Z tym, że oczywiście jest to końcówka pędzla za duża, bo mnie interesuje i to musi być hardness, no powiedzmy gdzieś twardość oczywiście około 80, krycie 100%, przepływ 100%, tak? I mniejsza końcówka na początek.
Może większa ciutkę. I po prostu raz kliknę tutaj, prawda? Tak jakbym usunął ten czerwony, prawda, taki nalot, który tu jest. Teraz wciskam spację, przesunę się do drugiego oka, prawda? I też, o może kliknę raz, tak? I teraz oczywiście, no wiadomo, te oczy nie są tak widoczne, że one są okrągłe, dlatego teraz mniejszy pędzel. I wrócimy sobie do czarnego koloru. Tu jeszcze zbliżę widok, jeszcze mniejszy pędzel. I teraz z powrotem oczywiście podmalujemy to, co jest, nie jest jakby, no, źrenicą, tęczówką oka, przepraszam, tęczówką. Nie chodzi o tęczówkę, a nie o źrenicę. Tak, bo tu będę zmieniał kolory, popatrzmy. Łatwe przemieszczanie się pomiędzy, łatwa zamiana kolorów miejscami następuje po wciśnięciu klawisza X. Popatrzcie, tu u góry na kolory. Najpierw jest, teraz jest czarny, wciskam X, jest biały pierwszoplanowy, tak? Wciskam X, jest czarny, wciskam X, jest biały. I bardzo szybciutko można sobie, no tutaj źle, bo chciałem to właśnie tak podmalować z grubsza. Teraz przejdę do, oddalę widok, przejdę do drugiego oka i X, aby czarny był pierwszoplanowy. Prawda? W ten sposób. Ok. Na razie jest twarda krawędź. Teraz wybiorę twardość małą, gdzieś około 20. Biały kolor, czyli będziemy to odsłaniać i większy troszeczkę pędzel. I troszeczkę tak, o właśnie tą krawędź, jakby jadąc pędzelkiem przy samej krawędzi. Za daleko wjechałem, jeszcze raz, wycofam operację. Troszeczkę ją po prostu jakbym zmiękczał. O, jest ok. Tutaj też jeszcze odsłonimy, bo nie jest całość odsłonięta. O właśnie. Tak, na razie bawimy się w malowanie. Fajnie. Jedno oko mam gotowe. No i teraz drugie. No, za daleko, czyli X i mam teraz biały kolor, który będzie mi, czarny kolor, przepraszam, który będzie mi z powrotem to ukrywał. Fajnie. Ctrl 0, dalej widok. I teraz jeżeli wyłączę, wystarczy kliknąć tutaj w Quick Mask. Popatrzcie, powstała selekcja. Dokładnie, mam selekcję. No to teraz szybciutko taki mały efekt dla zabawy zupełnie. Niech te tęskne oczy będą troszeczkę bardziej kolorowe, prawda? Więc podmalujemy na nowej warstwie, utworzyłem nową warstwę. Troszeczkę zieleni, może tutaj troszeczkę zieleni. Selekcja, jak widzicie, powoduje to, że poza selekcją nic nie więcej nie namaluję, czyli bezpieczne, bezpieczne działanie. Może czerwony kolor.
Może troszkę bardziej czerwony, ciemniejszy. O właśnie. Tak, może ciut większy pędzel będzie szybciej. Popatrzmy, taki fajny efekt zrobimy. Niech będzie coś niebieskiego. Może być taki ładny niebieski kolor. Tak. Tak. I jeszcze na przykład coś z pomarańczowego takiego. Zrobimy go ciemniejszym. Taki złoty kolorek. Tak. I cały czas zostawiam selekcję aktywną po to, aby teraz wykonać na tej warstwie właśnie, gdzie narysowałem te kolorowe elementy, mianowicie Gaussian Blur. I popatrzmy, rozmycie jest, o, to można w każdej chwili jeszcze poprawić, wobec tego na razie zostawię to w tej formie. Tak, i teraz sobie zdejmiemy zaznaczenie i tą warstwę tutaj, oczywiście muszę mieć warstwę zaznaczoną, nie maskę, zmienimy jako kolor. Szukamy kolor, tak, jest zbyt intensywnie jak dla mnie, wobec tego troszeczkę to krycie tutaj, tak, żeby tylko lekko zaakcentować te kolorki. O właśnie, 77 będzie dobrze. Może troszeczkę jeszcze rozmycie, czyli dwukrotnie klikam w ten element Gaussian Blur i jeszcze, o właśnie, o właśnie, właśnie, troszeczkę bardziej, żeby te kolorki się przenikały. Fajnie, Ctrl 0, proszę bardzo, mamy efekt przed, po, przed, po, prawda? Bardzo szybko, przy pomocy szybkiej maski wykonałem selekcję oczu i troszeczkę zrobiłem je takie tęczowe. To oczywiście nie koniec zabawy z selekcją, ciąg dalszy w następnym filmiku.